Dzień dobry, mamy tutaj Opela. To jest taki Opel pięcioletni czy czteroletni. O, on jest turbo, jak widać. To jest takie turbo, że jak dawniej było napisane turbo, to były emocje i jakieś ciarki na plecach, a w tym momencie jest turbo i nie dość, że pali tyle co zwykłe, to jeszcze nie jedzie. Popatrzmy, jak to wygląda od spodu. To jest samochód czteroletni. On ma czterdzieści tysięcy przebiegu i nie jest garażowany w żadnym ciepłym, wilgotnym, tylko jest garażowany pod chmurką. W związku z czym wygląda to nawet jeszcze, ale no zwróćmy uwagę, osłony tylnych tarcz, już tam coś się pojawia. Belka tylnego zawieszenia, śruby, no to już jest rdza. E, aczkolwiek podwoziowo nie ma się za bardzo do czego doczepić. E, wydech jest już trochę podjedzony. E, no gdyby mi tak wydech wyglądał w samochodzie, który ma czterdzieści tysięcy, e, to bym się trochę zdenerwował. Osłony wydechu, jak zwykle blaszka zero pół czy tam zero cztery, już zgnite gwinty, już zgnite te podkładki. Jeszcze chwila i wypadną dziury. Nadwoziowo, tak jak mówiłem, nie ma tutaj się do czego przyczepić. Owszem, jest niezabezpieczony i to widać gołym okiem. No, te gwinty tutaj już pordzewiałe. Tabelka aluminiowa pod tylnym zderzakiem, ona już jest zoksydowana dość mocno. Zobaczmy teraz prawą stronę. Tak to wygląda. Też tutaj o rdza. Te belki to jednak w każdym aucie rdzewieją tak samo. Zbiornik jest plastikowy, także jest szansa, że e, albo nic z nim nie będzie, albo się zbiodegraduje po dziesięciu latach, bo już pewnie jest jakiś eko. E, tutaj mamy na obejmach wydechu już nalot. Tutaj nie ma nic, ale zobaczmy, jak w takim Oplu zabezpieczono progi. One są od początku do końca, zarówno po wewnętrznej, jak i zewnętrznej, całe w masie natryskowej. Nawet te miejsca, na które tam wcześniej kląłem w jakiejś Toyocie czy innym wynalazku, to wszystko jest w cienkiej, bo cienkiej, ale w warstwie masy. Co ciekawe, w tym samochodzie występuje coś takiego jak wosk. Zobaczcie.
Tam w środku, w tych profilach są śladowe, bo śladowe, ale wciąż ilości wosku. To samo jest tutaj, to samo jest tutaj. I z tej strony o dziwo też widać to, o proszę. To nie jest jakaś warstwa wosku, która by coś tam wnosiła do, do całości. No ale zawsze ona jest. Z przodu zawieszenie, no to wahacze stalowe, już się zaczyna robić na nich nalot. Przeguby już są zgnite i to taką grubą, nieładną rdzą, z której odpadają płaty. Przypominam, że ten samochód ma czterdzieści tysięcy przebiegu. Jarzma, no to, to są takie standardowe rzeczy. No i tu za wiele nie widać, bo są wszędzie te osłony. No ale tutaj o, tu jest coś tam jakoś zgrubnie przewoskowane. Tu mamy belkę przednią, no i na tym już się pojawia rdza. To jest element wprawdzie wymienny, ale już na nim jest rude. Jak również jest rude tu, na tej ramie pod silnikiem. O, tu trytką ktoś jakąś antykunę przypiął czy coś. I tak wyglądają tutaj te niby zabezpieczone, a już pordzewiałe elementy przedniego zawieszenia. No powiem szczerze, że w porównaniu do jakiejś Toyoty z tego okresu to jest dużo lepiej to zabezpieczone. Można powiedzieć, że nie jest to tak jak być powinno, ale cokolwiek producent zrobił, żeby to zabezpieczyć. Co oznacza ten peszel tutaj od początku do końca? Nie wiem, chyba jakiś elektryk to projektował. Rozwiązanie prześmieszne, na pewno skuteczne, ale, ale wygląda, jakby ktoś po prostu sobie od tak peszlem coś pociągnął i, i to mu tak tutaj dyndało, poprzypinał trytkami i jest fajnie. Zobaczmy tu jeszcze, to żółte to jest wosk. To samo mamy tu. Tam coś jednak jest. Tutaj też coś jednak tam w środku jest. Także pod tym względem ukłony dla Opla. Nawet o dziwo powiem, wydech w Oplu nie wygląda tak tragicznie, przynajmniej w niektórych miejscach. Przewody hamulcowe są, paliwowe są. No, tak naprawdę tylko ta tylna belka trochę psuje tutaj ogląd. No i kwestia tego, że to auto jest zupełnie niereprezentatywne, bo znaleźć pięcioletnie auto z przebiegiem czterdziestu tysięcy, no to tak nie do końca. Rzućmy okiem jeszcze do góry na kielichy. To tam niestety zabezpieczenia na nich nie ma żadnego. O, tu widać blachę.
Tu widać otwór, a tu widać blachę. Tam jest blacha na blachę i niestety o, to zabezpieczone nie jest. Zobaczymy, ile to jeszcze przeżyje. Eee, tu mamy aluminium. Tutaj mamy, o, tak samo. Może z zewnątrz spróbuję coś pokazać. Moim zdaniem, o, moim zdaniem taki element jak kielich to jednak powinien być zabezpieczony. Jak również te tutaj części progów wydaje mi się, że powinny być w trochę grubszym tym, yy, grubszej tej masie. On jest, o, dokładnie widać dotąd. To jest, całkiem jest to nieźle zrobione. Muszę przyznać, że mogło być gorzej. Z ciekawości zajrzymy w progi. Popatrzcie, nie wiem, czy coś widać. Tam w środku jest jakaś śladowa ilość wosku. Jest, tak. Niestety muszę to powiedzieć, ale tam w środku jest trochę wosku. Czyli na tle yy, samochodów japońskich czy yy, francuskich obecnych, w których wosku nie ma w ogóle, no to taki Opel chyba odrobił lekcję z yy, pierwszej, drugiej, trzeciej i siedemnastej generacji Astry. Bo tam nie wiem, na te Astry to już chyba alfabetu teraz brakuje, to jest chyba K czy, czy jakoś tak. I coś tam zrobili, żeby w trzyletnich Oplach pacjenci nie wypadali przez podłogę. No myślę, że tyle odnośnie Opela. Tu jeszcze sobie rzucimy tyłem, o, znaczy okiem na tylne nadkola. Tu jest plastik, wiadomo, pod spodem pewnie będzie goły K T L. Ale no i tak ogólnie na tle konkurencji ten Opel wypada całkiem nieźle.